Cześć Wicka, witam Was w kolejnym odcinku ciekawostek z uniwersum Star Wars. Dzisiaj w tym odcinku nadal będziemy kontynuowali pojęcie mocy. W tym odcinku opowiemy sobie trochę o aspektach mocy, gdyż istnieją dwa podziały mocy pod względem jej aspektów. Pierwszy z nich jest podziałem aksjologicznym, związanym z wartościami i przekonaniami, do których odwołują się jej użytkownicy. Drugi zaś ontologiczny, dotyczący on samej natury mocy jako siły spajającej wszechświat. W pierwszym przypadku będziemy mieli podział na jasną i ciemną stronę mocy, w drugim zaś na żywą i jednoczącą moc. Oba podziały się nie uzupełniają i są od siebie całkowicie odrębne. Nie można powiedzieć, że użytkownicy jasnej bądź ciemnej mocy strony skupiają się tylko na żywej lub jednoczącej mocy, lub odwrotnie. Chociaż aspekty ontologiczne bywają przez zwolenników którejkolwiek ze stron tak przedstawiane, że mogą uchodzić za doktryny przynależne aspektom aksjologicznym. Jasna strona mocy to jeden z aspektów mocy, jest odbiciem harmonii panującej między żywymi istotami i wiąże się z życiem, pokojem i brakiem agresji. Uczy i wymaga cierpliwości, spokoju i otwarcia na potrzeby innych. Podążanie nią polega na cierpliwym, spokojnym rozwijaniu swoich umiejętności w czasie całego swojego życia, a także na życiu w harmonii z całym wszechświatem i służy wszystkim żywym istotom. Ostatecznym celem każdego podążającego ścieżką jasnej strony jest wyzwolenie swojego ducha spod wpływu negatywnych emocji, szczególnie gniewu, pasji i nienawiści, aby w pełni wykorzystać swój potencjał w dobrej sprawie do niesienia pomocy innym, a koniec końców zjednoczenia się z mocą, uznawane za wstąpienie na wyższy poziom istnienia. Podążających jasną stroną charakteryzuje wiara w dobro i zło, jako w dwa w dwie absolutne wartości, co nie oznacza jednak automatycznie czarno-białej wizji świata. Traktowanie mocy jako transcendentonowego bytu tworzącego i spajającego wszechświat, podkreślenie tego, iż to jej się służy, a nie na odwrót, oraz szacunek dla każdego stworzenia. Istotnym jest również dbanie o równowagę w mocy, a więc unikanie zakłócenia jej przepływu i uspokajania wszelkich sił negatywnie nań wpływających z użytkownikami ciemnej strony mocy na czele. Największą i najbardziej znaną organizacją skupiającą zwolenników jasnej strony jest Zakon Jedi. Mamy dalej drugi aspekt. Ta ciemniejsza, mroczna, bardziej, dobra, powiedzmy to tak jak powiedział Yoda, łatwiejsza. Ciemna strona mocy to aspekt mocy zawierający w sobie gniew, nienawiść oraz inne silne emocje. Oferuje szybki i łatwy rozwój umiejętności, w ostatecznym rozrachunku jednak niszczy zarówno psychicznie, jak i fizycznie i demoralizuje tych, którzy wybierają jej ścieżkę. Ciemna strona mocy podsuwa proste, skuteczne rozwiązanie problemów, prowadzących przez to jednak do zamknięcia się na dobro innych, demoralizuje zanik na dobro innych, demoralizacji, zanik aluzji. Pod jej wpływem nawet osoby o wysokim poziomie altruizmu i ideałów potrafią stawać się egoistami i wyrządzać wielkie zło. Z początku kusi łatwością oraz możliwością szybkiego uzyskania potęgi, jednak w ostatecznym rozrachunku wyniszcza swoich użytkowników. Niektórzy twierdzili, że ciemna strona była jedynie stroną umysłu, że możliwe jest korzystanie z jej technik bez poddawania się złu. W ostatecznym rozrachunku jednak nie okazało się to prawdą, a jedynie kolejną pokusą. Ci, którzy wybierali metody ciemnej strony mocy do osiągnięcia dobra, stopniowo tracili rozeznanie i swoje wzniosłe ideały, podając się do demoralizacji i pragnieniu władzy. Działo się tak dlatego, ponieważ techniki mocy opierały się nie tylko o określonej wiedzę, ale też emocje czy stan ducha. Skuteczne korzystanie z nich bywa więc bardzo często równoznaczne z odpowiedzeniem się za konkretnym aspektem. Poza działaniem pośrednich przez użytkowników mocy, ciemna strona manifestowała się również samodzielnie, czy to przez stworzone z niej lub dzięki niej istoty, czy też przez miejsca, gdzie panowało szczególne zagęszczenie energii ciemnej strony mocy, np. jaskinia ciemnej strony na Dagobah, manifestujące się w niespotkanych zjawiskach mentalnych lub nawet fizycznych, mutacje roślin, zwierząt. Zwykło się uważać, że ciemna strona mocy generuje tzw. zakłócenia mocy, doprowadzając do korupcji i rozkładu wszystkiego co żywe, bardzo często też agresywnie ingerują w ewolucję wszelkich istot. Najbardziej znanym ugrupowaniem jej zwolenników był jednak Zakon Sithów.
Dalej mamy jednocząca moc. Jednocząca moc to jeden z antologicznych aspektów mocy, dopełniający pojęcie żywej mocy. Obejmuje działanie mocy odpowiedzialne za formułowanie przepowiedni i wypełnianie się przeznaczeniem, rozumianego jako wypadkowa woli mocy oraz wyboru ludzi. Jest też odpowiedzialna za wizję przyszłości, niezależnie od tego, czy są przywołane przy użyciu jasnej czy ciemnej strony mocy. U podstaw tego aspektu leży przekonanie, że moc posiada coś na kształt świadomości, kieruje się sobie tylko znanym planem, na który może wpływać albo i nie, ale który jest przeznaczony do realizacji. Z teologicznego punktu widzenia jednocząca moc reprezentuje transcendentywny charakter mocy. Zrozumienie jednoczącej mocy prowadzi do odkrycia, że jasna i strona mocy są aspektami tej samej całości, przeplatającymi się i razem tworzącymi historię oraz przeznaczenie, co nie oznacza bynajmniej odrzucenie tego podziału, czy nie zważania na niego w swoich wyborach. Działanie zgodnie z jednoczącą mocą oznacza patrzenie na aktualną sytuację w ujęciu całościowym. Syntetycznym użytkownik mocy stara się zrozumieć aktualną sytuację wszechświata jako całość i na podstawie wizji podjąć odpowiednią decyzję dotyczącą dalszego postępowania. Chociaż wola mocy jest zjawiskiem złożonym, zbyt złożonym, by mogła ją ogarnąć jakakolwiek żywa istota, próby obserwacji całokształtu procesów zachodzących w mocy są zadaniem zwolenników tego aspektu koniecznego do obrania najwłaściwszej ścieżki. Prawdopodobnie po raz pierwszy rozróżnienie między żywą a jednoczącą mocą sformułowano w zakonie Jedi w okresie poprzedzającym Wielką Wojnę Sithów. W ostatnich mileniach istnienia Starej Republiki pojęcie jednoczącej mocy zostało wśród Jedi w dużym stopniu zagubione, chociaż nadal korzystano z takich jej elementów jak przepowiadanie czy wizje. A koncept został całkowicie zapomniany po czystce Jedi i późniejszym odrodzeniu zakonu pod przewodnictwem Luke'a Skywalkera. Dopiero powrót Veger i zapoznanie się z jej poglądami doprowadziło Jedi do ponownego uświadomienia sobie koncepcji jednoczącej mocy. Odbywało się to jednak z przeszkodami ze względu na konieczność oczyszczenia filozofii propagandowej przez zwolenniczkę Sithów. Żywa moc. Żywa moc to jeden z aspektów mocy dopełniających pojęcie jednoczącej mocy. Odnosi się do tu i teraz, do przejawów działania energii życiowej, pola mocy w danym czasie i miejscu. Korzystanie z niej polega na działaniu pod wpływem aktualnej sytuacji, intuicyjnym kierowaniu się głosem Wolą mocy, bez głębszej refleksji dotyczącej całościowego obrazu. W konsekwencji tego żywa moc kładzie nacisk na umiejętności rozpoznawania granic między jasną a ciemną stroną mocy. Zwolennicy żywej mocy preferują skupianie się na chwili obecnej, na konkretnych manifestacjach mocy w danym czasie i przestrzeni, a także ich ewentualnym wykorzystaniu praktycznym. Z teologicznego punktu widzenia żywa moc reprezentuje immanentny charakter mocy. Rozróżnienie między żywą a jednoczącą mocą sformułowano w zakonie Jedi w okresie poprzedzającym Wielką Wojnę Sithów, ale w ostatnich mileniach istnienia Republiki zostało ono w dużym stopniu zagubione. Nie zapomniano natomiast samych technik pozwalających na słuchanie głosu mocy, a rozróżnienie między jasną a ciemną stroną mocy stawiało fundament podejmowania wyborów przez wszystkich jej użytkowników. Sithowie często nie uznawali pojęcia żywej mocy, z reguły negujących różnienie między jasną a ciemną stroną oraz słuchanie głosu innych istot. Nie zmienia to jednak faktu, że odwoływali się do antologicznego rozumienia tego aspektu, kiedy przychodziło do podejmowania natychmiastowych wyborów o znaczeniu praktycznym. I w tym odcinku to by było na wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć i czołem.